Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy niedzielę i dzisiaj, mimo że pogoda jest słabiutka, słyszycie wiatr, idzie deszcz, prognozy też tak pokazywały, to mimo wszystko wybrałem się ostatni raz w tym sezonie zimowym, no już w zasadzie wiosna się zaczęła, dlatego ostatni raz dokarmiam sikorki, wywiesiłem im jedną kulkę, jeszcze mają jedzenie w karmniku, zobaczcie. Tutaj mamy kulkę, tam jest karmnik, tutaj kapliczka. Co prawda, o, sikorki teraz uciekają, no bo idzie deszcz, ale jeszcze, o, da się je tam pokazać, tylko że no boją się. <laughs> Podeszłem blisko, no ale tam na górze latają, to akurat racja. A pogoda, no jest jaka jest, idzie coś na pewno. Deszcz już zaczyna padać. No, pogoda jest niezbyt fajna. Deszcz coraz mocniej zaczyna padać. Wiatr wieje. No i sikorki teraz tam daleko, chociaż już powoli, powoli. One się już nie boją, no już całą zimę tutaj były. Co prawda jestem w lesie pierwszy raz, kiedy już mamy... O, jest przy karmniku, jedna uciekła. Jestem w lesie pierwszy raz, kiedy mamy wiosnę w tym roku. Więc to też fajnie. Pogoda niezbyt wiosenna, ja bym to bardziej określił. No, w sensie marzec, no to wiadomo, w marcu zawsze jest taka różnorodna pogoda. Ja sikorki oczywiście dokarmiam ostatni raz, no bo święta wielkanocne zapowiadają się nam naprawdę fajnie i ciepło. Czy tak będzie, no to oczywiście nie wiem, ale na to liczę. Mam nadzieję, że tak będzie, no zobaczymy. Sikorki mimo wszystko, patrzcie jaki wiatr, no może to słyszycie. Wczoraj również padało wieczorem, więc jest naprawdę nieprzyjemna ta pogoda. Dzisiaj jest około 8 stopni, 7, więc też temperatura niezbyt najlepsza. Ja jeszcze też jadę później szukać na moje miejsce piestrzenic i zobaczymy, czy uda mi się znaleźć piestrzenic kasztanowatych. Mam nadzieję, że uda mi się już je znaleźć. Co prawda jeszcze na nie jest czas, bo ja je zazwyczaj najczęściej tak w środku kwietnia najczęściej one występują. Przynajmniej u mnie tak wtedy jest ich taki największy wysyp z reguły, ale Na razie chyba nie wydaje mi się, nie było ciepło w tym tygodniu, no nie wiem, wątpię, że się uda je znaleźć. Na smardze to myślę, że też jeszcze trzeba poczekać, ale no różnie może być. Dzisiaj się na pieszczenicach skupię. Jadę w takie moje miejsce, gdzie no zazwyczaj one no były raczej. Jest to miejsce, które już od wielu lat naprawdę znajduję. A na razie ja tutaj będę kończył, bo ten deszcz coraz mocniej pada, sikorki też już uciekają, więc widzimy się potem, po deszczu najprawdopodobniej. Samolot leci, ale burza już przeszła. Co prawda dużo grzmotów tutaj nie było, no ale mimo wszystko jednak słyszeliście. Deszcz chwilę popadał, ale to chyba jeszcze wydaje mi się, że to jeszcze będzie padać, bo ta pogoda taka jest średnia. No ale ja mimo wszystko już będę wyjeżdżał, więc jeszcze tylko nagrywam wam sikorki. Tutaj pewnie z karmnika zakładam, że tutaj z karmnika wypada. Ta sikorka sobie to tam je na dole, więc też fajnie. O. Są też dwie sikorki. O, te są bardzo ładne, akurat fajne. I jest tam jeszcze jedna. O.
Zakładam, że one jeszcze pewnie jakbym za tydzień przyjechał. Chociaż to święta będą, to nie wiem, czy przyjadę, ale postaram się w któryś dzień może. No to zakładam, że one pewnie jeszcze będą, ale już im jedzenia dawać nie będę, bo ma być ciepło. Dzisiaj mimo wszystko chłodno, a i tak ciężko nazwać to jakąś mocniejszą burzą, ale dwa razy zagrzmiało mimo wszystko. Są sikorki, też jeszcze lekko kropi, ale wydaje mi się, że to jeszcze będzie padać na 100%, to tak szybko nie przejdzie. Jest tych sikorek dużo, jakoś widzę, że dzisiaj bardziej do karmnika. Może to przez to, że tych kulek to karmnik to kulki szybko zjedzą, a karmnik mają przez cały tydzień. No w karmniku to wiadomo, że nie widać tego tak. No to co, ja jadę dalej. Jadę na piestrzenicę. Zobaczymy, czy będą. Tutaj jakiś kolejny samolot leci. Więc jadę dalej. No i niestety na dzisiaj już będzie koniec. Bardzo się zawiodłem, bo dzisiaj pojechałem w to miejsce, gdzie chciałem, zmokłem. No a niestety nic, nic, a nic, ani jednej piestrzenicy nie znalazłem. Jestem naprawdę zły, bo dzisiaj no pojechałem dalej, zaplanowałem sobie taką dalszą trasę. Dzisiaj się głównie na pieszczenicach właśnie chciałem skupić. No a niestety nie udało się. Może jak słyszycie, znowu lekki deszczyk wróci, co prawda już sam deszczyk, nic nie grzmi, nic nie ten. No ale no, jest jak jest. Ja tam obstawiam, że to dopiero, no, po świętach wielkanocnych jednak to dopiero wtedy myślę, że wtedy to ruszy. Chociaż no nie wiem. Ja się już kieruję w stronę domu, no i na dzisiaj no to będzie raczej tyle, no. Nie udało się mi znaleźć pieszczenic. Zmokłem. No ta pogoda coś w tym roku jakoś na te rowery mi się naprawdę, powiem wam, że nie udaje. Nie udaje. No, może i to dlatego też, no nie wiem. Tutaj też o odchody zwierząt.
O, burchawki. <laughs> Mogę wam pokazać kawę. O, nawet nie. Tak troszeczkę nawet lekko. Lekko nawet, wiecie, troszkę poleciało, ale poza tym no to słabiutko dzisiaj. Trochę przejechałem, a deszcz. Niezbyt to dzisiaj fajnie, ale zawsze plus, że chociaż do sikorek najważniejsze, że wstąpiłem. Już, bo miałem obawy, że ich nie będzie. Miałem obawy, że ich może już nie być, ale też na pewno to ostatni raz będzie, bo też nie chcę ich, wiecie, tak nauczyć, przyzwyczaić do tego, żeby cały rok ich na pewno nie będę tutaj dokarmiał. To był ostatni raz. Mamy już wiosnę. Kalendarzową tylko oczywiście. No ale już mamy niby, no to nie będę dokarmiał zresztą. W następnym tygodniu jak pogoda wypali, no to będzie cieplutko. No, deszcz pada niestety. Tak bardziej pokrapuje, ale jednak mimo wszystko średnio też. O, widzicie. O. Ja to już naprawdę trochę irytuje, bo to gdzie nie popatrzę, jakiekolwiek nie miejsce, to wszędzie jest, słuchajcie, wycinka. Tutaj też będzie dzisiaj. Kolejny las widziałem wycięty. No i to trochę średnio. A tutaj widać na drzewach wszędzie. Więc słabiutko to. Ale to też właśnie tak jest z tą pogodą, że pod koniec lutego zrobiło się tak ciepło, no to wszystko się tak już wcześniej wydawało się, że wszystko tak ta wiosna, wszystkie te kwiaty, motyle były już, cytrynki widziałem. Tak się to wszystko wcześniej zaczęło, a teraz tak się to wszystko zwaliło. No i taka jest prawda niestety. Cieplej było w lutym, tak szczerze. Myślę, że co do dzisiaj przynajmniej marzec, no bo końcówka ma być ciepła. No to na razie luty był cieplejszy. Przynajmniej końcówka, druga połowa lutego na pewno. Może wróciłem po feriach, pierwszy tydzień był słaby, ale później było coraz lepiej. To mogę akurat przyznać, że w lutym była lepsza pogoda, póki co. No. No ale ma być już pierwszy raz, no 17-18 stopni na święta. To już jest przyzwoita temperatura, to mogę wam akurat przyznać, że tak, no. Ojeju. Deszczyk pada, nie wiem, czy to widać, może słychać.
Ojeju. A, szkoda. Mi się dzisiaj nie udało znaleźć piestrzenic. Liczę, że przewiduję, że za 2 tygodnie, może za tydzień. Zobaczymy, jak to na tych świętach będzie. Postaram się tam pojechać jeszcze raz. Ja tam pokazać wam tą miejscówkę, chociaż ja już wam ją kiedyś pokazywałam, ale to jest naprawdę fajna miejscówka, no na piestrzenic. U nas nie ma dużo miejsc na piestrzenic w naszych lasach. Jakoś ciężko mi jest je znaleźć. O, słońce się coś próbuje przebijać. A, taka zmienna ta pogoda dzisiaj. Była burza, był deszcz, wiatr, słońce było. <laughs> A tutaj, o. Myślę, że po prostu następnym razem nie będę się tylko na jednym grzybie skupiał, bo dzisiaj miałem duże nadzieje co do tych piestrzenic. No i się trochę przeliczyłem, niestety, niestety tak. No więc na razie, no to raczej będę już wracał do domu, bo też trochę nauki w tym tygodniu mam, więc muszę się też uczyć. No i co, może nie wiem, no pogoda raczej słaba jest, więc na pole też raczej nie będę wychodził. No to co, żegnam się z wami. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!